W piąty dzień Adwentu, Pan mówi o takiej słabkiej z która jest popularna. I ma być każdy z nas może powiedzieć: Ja tak robię. Jezus mówi o tym, że tak bagato słów, a tak mało wczynków. Nie każdy, kto mnie choworyć, Ojcze, Ojcze, ujrzy to Boże Czarstwo, ale tylko ten, który wypełnia Bożą wolę, wolę Ojca. To tak ważne, co my byśmy brat odpowiedzialność za nasze słowa. My, jak wierzący ludzie, e, bramy odpowiedzialni za te słowa, które mówimy naszym przyjaciołom, naszym rodzicom, naszym kolegom na pracy, o naszych planach, o ja co ja zrobię, o co ja zaplanowałem, o ja pragnę, marzę, albo ja Cię lubię, lubię Ukrainę. Bramy odpowiedzialni za swy, swoje słowa, Nasze słowa nie zależę się pustym tylko na naszych ustach. To bardzo piękna rysa wierującej ludyny, jaka śledkuje za Jezusem. Bracie, odpowiedzialność za własne słowa. Duże wluczna podpowiedź na tej kolejny dzień Adwentu. Chaj Was Bóg błogosławi.